Cześć, witajcie. W tym odcinku poziomowanie skosu i poziomowanie płaszczyzny poziomej w zabudowie. Ostatnim razem wyznaczaliśmy sobie płaszczyznę, teraz trzeba ją wypoziomować. Także serdecznie zapraszam na film. Oczywiście proszę o łapeczki w górę, komentarze pod odcinkiem, czy Wam się podobało. Dajcie znać, co o tym sądzicie. No i subskrypcje, nie? Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje. Teraz startujemy. No więc dobra, żebyśmy mogli przystąpić do wypoziomowania, tak, całej tej naszej tutaj płaszczyzny. Póki jeszcze mamy laser, póki mamy tą linię wyznaczoną zabudowy po całym tutaj obwodzie, trzeba teraz sobie wziąć tarczkę, bo z niej będziemy korzystać. Najlepiej wziąć tarczkę, przyłożyć jeszcze jakiś kawałek, odcinek tutaj tego całego profila. Przyłożyć tarczkę od spodu. I teraz trzeba tak ustawić laser. O, tak trzeba ustawić laser, żeby świecił tutaj w ten środeczek. Tak będziemy ustawiać, że będziemy tak przesuwać wieszak, żeby światło lasera patrzyło nam ładnie w środek tarczy. Jak to zrobić? Na mojej tarczy akurat jest od początku tutaj profila do tej linii jest 5 cm. Na różnych tarczkach może być różnie. Dlatego od tej linii, którą tutaj mam wyznaczoną, kątownikiem pod kątem prostym przenoszę sobie w trzech miejscach te 5 cm. Kolejnym krokiem będzie znowu ustawienie lasera tak, żeby wszystkie linie na tej ścianie, wszystkie te zaznaczone przeze mnie i wszystkie zaznaczone na tej ścianie w ten sam sposób znowu były w jednej płaszczyźnie. I to jest punkt, to jest bazowy nasz poziom, do którego będzie ustawiana cała zabudowa. I to jest krok taki, od którego trzeba wyjść, trzeba po prostu rozpocząć, nie? Bo bez tego nie damy rady. Dobra, jak płaszczyznę mam wyznaczoną, opuszczone te 5 cm oczywiście na poziomie tak samo. Dobra, jeszcze muszę sobie to uzupełniam sobie. Dobra, jak płaszczyznę mam wyznaczoną, tą linię cofniętą o 5 cm, laser można wyłączyć, bo i tak będziemy go przestawiać. Uzupełniam jeszcze w tej chwili wieszaki. Co ważne, no ja ustawiam akurat w ten sposób, że tutaj mam wkręta z płaskim łebkiem.
Z płaskim łebkiem w taki sposób od spodu i daję go w tą łezkę, tak? Bo później po lekkim popuszczeniu mogę sobie regulować i jak już trafię w ten punkt, który ma być, no to dokręcam z powrotem. No a później tu już w któreś kółeczko zostanie to wkręcone. Wtedy mamy na dwa wkręty na sztywno fajnie ustawione. Wkręty powiedzmy, że fajne, bo ten łepek jest płaski, ale tak jakieś to gniazdo jest płytkie. Wziąłem nowego bita, nie jakiegoś byle jakiego, bo z Milwaukee myślę, że jeden z lepszych. Ale jednak kurde czasami to wypada. Jakieś takie, no w sumie jest płaski łepek, no nie ma tam za dużo tego mięsa powiedzmy, no ale no mogło to tak troszeczkę lepiej być wykombinowane. No w ten sposób. Właśnie troszkę to objeżdża, no. Dobra. I dobra, kontynuujemy pracę. Jak widzicie, troszeczkę się pozmieniało. Wieszaki są wszystkie poprzykręcane. Udeki są już przykręcone, paroizolacja też jest, fartuch wykonany. A, zostaje jeszcze zamontowanie tutaj profili na skosach. <clears throat> Wszystko byłoby fajnie, gdyby nie trzeba było później tych profili jeszcze zdejmować, no ale niestety do wełny będę musiał zdjąć, bo bałem się, że będę miał problem. Przynajmniej może co drugi zdejmę, żeby mi się wygodniej tutaj te płyty, czy tą rolowaną wełnę, zaraz nie pamiętam, która wchodzi pomiędzy krokwie, a która chyba pomiędzy krokwie idzie rolowana, a tutaj będzie taka w płytach, żeby po prostu wygodniej to było wsadzać, nie? Teraz główne zadanie to jest wypoziomowanie, do tego są niezbędne profile, a później będę wiedział, jak wygląda sytuacja. Dobra. Dobrze sobie jest to popodnosić do góry, żeby nie przeszkadzały.
Dobra, niestety dalsza część materiału gdzieś mi się skasowała po drodze, no ale powiem Wam, jak to wszystko zostało tutaj wypoziomowane. Gdy mamy profile pozakładane, trzeba ustawić laser do tego poziomu, który żeśmy sobie opuszczali, czyli te 5 cm niżej. Znowu trzeba złapać te wszystkie linie, żeby po jednej i po drugiej stronie światło lasera się zgrywało. I tak jak Wam mówiłem, na tej tarczce wtedy będziemy łapać ten punkt tutaj środkowy, bo to jest właśnie te 5 cm względem tej naszej głównej płaszczyzny. Gdy mamy laser, podkładamy sobie pod każdy wieszak i regulujemy góra-dół właśnie dzięki temu, że jest on przykręcony na tym jednym podłużnym otworze. Możemy sobie to wyregulować. Gdy linia lasera tutaj będzie się pokrywała z tą linią na środku tarczki, skręcamy śrubkę, dokładamy drugą, no i możemy przechodzić na następny wieszak. Jak to zrobić w taki sposób fajny, myślę? Trzeba sobie według lasera wypoziomować najniższy profil i ten na samej górze. To robimy sobie według lasera. Później laser możemy schować i wtedy możemy sobie wziąć jakąś długą łatę. Jeśli mamy taką łatę, która łapie nam po prostu od tych wypoziomowanych już profili, jeśli nie, no to trzeba po prostu wziąć taką, tak wypoziomować profile, żeby po prostu łatą, którą mamy, nie wiem. Ja miałem taką 2,5 metrową, więc spokojnie mi sięgła od samego dołu do samej góry skosu złapać. Można tu posłużyć się drugą osobą, która nam przytrzymie, przyłoży tą łatę do tych przykręconych profili, które już będą na sztywno, a wtedy jedna osoba z wkrętarką będzie sobie dociskała profil do tej łaty i można skręcać, nie trzeba już łapać poziomu według lasera. Co jest fajnego w tym, że mamy pewność, że ta linia będzie idealnie równa, no bo wiadomo, łata jest równa, więc wszystko będzie równiutkie. Jakbyśmy robili wszystko według lasera, może się okazać, że jak przyłożymy później łatę, to te profile będą delikatnym uskokiem gdzieniegdzie, no bo wiadomo, grubość tej wiązki jest powiedzmy z jakąś tam tolerancją milimetra, nie? Zależy jak nam się złapie, czy na środku trafimy, czy gdzieś bardziej z brzegu. Zawsze to wychodzi powiedzmy z delikatnym błędem, a dzięki łacie Jest to wtedy idealnie równiutkie. Także polecam tak zrobić, w miarę skrajne profile złapać, a później po prostu jakoś to tą łatą łapać. Jeśli nie ma drugiej osoby, można sobie skonstruować taki przyrząd. Dwie jakieś deseczki, tu podpórka skręcona na ściskach, które właśnie dociskamy do tych łat już wcześniej wyprofilowanych, wypoziomowanych. Opiera się, tu się opiera, tu się. Przykręcamy sobie do krokwi, no i później właśnie dociskamy już uchwyt z profilem do powierzchni tutaj tej łaty i jest fajnie tak samo wypoziomowane. Także można sobie z tym poradzić. Tak samo robione na płaszczyźnie poziomej. To chyba w pierwszym odcinku tej serii tutaj zabudowy poddasza też było pokazane, że w ten sposób właśnie tam poziomowałem, chyba z wykorzystaniem właśnie takiej też łaty. Chyba to tam było ujęte, o ile się nie mylę, albo miało być przynajmniej. I tak wszystkie płaszczyzny, zarówno poziome, jak i skośne, sobie można łatwo i fajnie wypoziomować, nawet w pojedynkę. Dobra, tyle będzie w tym odcinku. Żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.